Hej czołem, no to mamy kolejny sukces. Kolejny sukces Donalda Tuska, kolejny sukces uśmiechniętej Polski. O co chodzi? Chodzi oczywiście o bulwersującą sprawę, czyli o to, że sąd przyznał 40 tysięcy złotych odszkodowania dla bandyty, który nielegalnie przeszedł przez granicę, sforsował granicę, popełnił przestępstwo, no i został nagrodzony, no jakby nie patrzeć. Z kolei żołnierz, który tej granicy broni i stracił życie, jego rodzina może liczyć na 36 tysięcy złotych odszkodowania. Tu śmierć, 36 tysięcy, za przestępstwo płacą więcej. W uśmiechniętej Polsce Donalda Tuska. Ale żeby nie było, oczywiście cały czas tę patologię trzeba obarczać również poprzedni rząd, który na to pozwalał. O co konkretnie chodzi? Dzisiaj sobie właśnie powiemy. Powiemy o tych odszkodowaniach. I to nie jest ostatnie słowo, ponieważ tych odszkodowań będzie więcej. Okazuje się, że tych odszkodowań będzie więcej, ponieważ są w Polsce organizacje, i o tym sobie też powiemy, które polskie organizacje, w Polsce zarejestrowane, które wspierają, pomagają w sądach tym nielegalnym imigrantom uzyskiwać odszkodowania. I mało tego, zbierają pieniądze, datki na takie właśnie rzeczy. O tym sobie powiemy, ale powiemy sobie również o tym, jakie odszkodowania są w reżimie Putina, w Rosji. Ten niedobry Putin, okazuje się, że no właśnie, ile płaci Putin? Ile Polska płaci dla swojego żołnierza poległego w walce, a ile płaci Putin? No i dalej, co w tej kwestii oczywiście robi rząd? Co w tej kwestii robi Donald Tusk? To też sobie warto przypomnieć. I na koniec właśnie powiem Wam o tych kolejnych odszkodowaniach i o tych organizacjach, które wspierają, które pomagają, które działają na niekorzyść Polski. Organizacje, które w mojej ocenie są organizacjami prorosyjskimi, wspierającymi wojnę hybrydową przeciwko Polsce. Wojnę, którą prowadzi Rosja, Białoruś przeciwko Polsce. Oni to wspierają swoimi działaniami. Teoretycznie polskie organizacje. Co robi rząd? Gdzie są służby?
No właśnie, te pytania chyba pozostaną bez odpowiedzi. I dlaczego nic się nie dzieje? Dlaczego od początku tego kryzysu migracyjnego ani jeden rząd, ani drugi nic nie zrobił, żeby skutecznie temu wszystkiemu przeciwdziałać? Zanim przejdziemy do szczegółów, dajcie łapę w górę, komentarz taktyczny. Zapraszam oczywiście do komentowania, do wyrażania własnej opinii na ten temat. Wyrok w sprawie tych 40 tysięcy dla tego nielegalnego imigranta nie jest prawomocny. Być może uda się to zmienić. Być może możemy liczyć na jakąś sprawiedliwość. No ale to jest oczywiście uśmiechnięta Polska Donalda Tuska, więc jeżeli tej sprawiedliwości nie będzie, no to oczywiście nie powinniśmy się w żaden sposób dziwić. Kto nie subskrybuje, to również zachęcam do subskrypcji, udostępnienia materiału. Jeszcze tylko minuta przerwy reklamowej i lecimy z tematem. Chcesz być gotowy na kryzys, zagrożenie albo konflikt zbrojny? Okazuje się, że nie musisz teraz iść do armii, żeby poznać wojskowe rzemiosło. Odkryj moje autorskie szkolenia wojskowe. We współpracy z innymi wojskowymi instruktorami przygotowaliśmy kursy, dzięki których będziesz wiedział, jak zachować się w kryzysowych sytuacjach. Nie czekaj, wybierz jeden z kursów, które nauczą Cię między innymi, jak poruszać się po współczesnym polu walki, jakie są podstawowe pojęcia taktyczne, jak działa żołnierz w różnych sytuacjach na polu walki, jak działa się na wypadek zagrożenia bronią masowego rażenia oraz jak bronić się w przypadku napaści, czyli samoobrona i walka w bliskim kontakcie. Dołącz do nas już teraz, zyskaj pewność siebie oraz umiejętności, które potrzebujesz. Wejdź na stronę kursy-ppp.pl, tam dowiesz się więcej i dowiesz się, jak zakupić kurs. Oczywiście po przerobieniu kursu online zapraszam na szkolenie praktyczne, które cyklicznie organizujemy wraz z innymi instruktorami wojskowymi. Wtedy będziesz mógł to, co poznałeś w teorii, wcielić w praktykę i dodatkowo nauczyć się strzelać z broni palnej. Na początku przypomnijmy sobie historię młodego 20-letniego żołnierza, który broni polskiej granicy i podczas tej obrony no niestety zostaje ugodzony nożem przez nielegalnego imigranta i w wyniku tego wszystkiego żołnierz umiera. Młody 20-letni żołnierz, który miał kilka miesięcy, może rok, w każdym razie tej służby dużo nie miał. Sytuacja wyglądała następująco, że w maju w poprzednim roku w Dubiczach, nie, wróć, w tym roku, co ja mówię, w maju to był w tym roku, w 24, no oczywiście, to było przed...
Kurczę, już popierniczyłem coś. W każdym razie to było jakoś około maja. Nie, nie w tym roku, dobrze mówię, w poprzednim roku. Troszkę się zakręciłem, ale lecimy dalej. W maju w poprzednim roku w Dubiczach Cerkiewnych doszło do ataku grupy nielegalnych imigrantów. Rzucali wszystkim oczywiście butelki, konary, gałęzie, kamienie. Wszystko poszło w ruch. I oczywiście żołnierz interweniował i w momencie interwencji dostał nożem, pomimo reanimacji, pomimo szybkiej pomocy, niestety żołnierz zmarł. I na ile odszkodowania może taki żołnierz, który został ugodzony nożem, liczyć? Rodzina może liczyć je w przypadku szeregowego na 36 tysięcy złotych odszkodowania. Jeżeli żołnierz akurat został awansowany pośmiertnie na sierżanta, to rodzina może liczyć na 43 tysiące złotych odszkodowania. I tutaj powołamy się na źródło money.pl. Tutaj dosłownie dwa zdania. A z kolei money.pl powołuje się na dziennik Gazeta Prawna. I tutaj piszą tak. Dziennik Gazeta Prawna przypomina, że w razie śmierci żołnierza na służbie rodzina otrzymuje jednorazowe odszkodowanie. Wysokość odprawy wynosi równowartość 3-miesięcznego wynagrodzenia żołnierza łącznie ze wszystkimi stałymi dodatkami. Jeśli jednak śmierć żołnierza była związana z pełnioną służbą wojskową, wysokość odprawy wzrasta do równowartości 6-miesięcznego wynagrodzenia. Czyli w przypadku szeregowego 6 tysięcy brutto razy 6 miesięcy to 36 zł. W przypadku sierżanta to będzie około 7200 zł brutto razy 6, co daje 43 tysiące złotych. Czy to jest odpowiednie, czy te pieniądze w jakikolwiek sposób mogą zrekompensować śmierć młodego żołnierza, śmierć syna? No to sami sobie odpowiedzcie, tak? Ale okazuje się, że w Rosji płacą zdecydowanie więcej. Tak, w tej Rosji, w tym reżimie tego niedobrego Putina, tego bandyty, tego zbrodniarza wojennego, dyktatora, no jakoś jest bardziej cywilizowanie, jeżeli chodzi o odszkodowania dla rodzin żołnierzy poległych. Tutaj też źródło, bo okazuje się, że 220 tysięcy złotych plus jeszcze comiesięczna renta dla rosyjskich żołnierzy. To gdzie jest cywilizacja? Money.pl. No to, ale nie, no spoko. Uśmiechnięta Polska Tuska musi kosztować. Tam nie ma uśmiechniętej Polski Tuska. No to wiadomo, że my Polacy zadowolimy się tymi 43 tysiącami, ale przynajmniej żyjemy w uśmiechniętej Polsce Tuska. Żadne pieniądze, pamiętajcie, nie dadzą wam tego, co może dać wam Tusk. Więc lepiej nic nie brać, a żyć w uśmiechniętej Polsce Tuska niż w Rosji.
I dalej Money.pl pisze tak. Dziennik Gazeta Prawna zwraca uwagę, że znacznie większe pieniądze w przypadku śmierci żołnierza wypłaca się w Rosji. Tam rodzina może otrzymać równowartość 220 tysięcy złotych. Ponadto przysługuje im comiesięczna renta oraz dodatkowe świadczenia socjalne. Żołnierze, którzy doznali trwałego uszczerbku na zdrowiu, otrzymują jednorazowe odszkodowanie do 3 milionów rubli, czyli około 170 tysięcy złotych oraz comiesięczne dodatkowe dodatki zależne od stopnia niepełnosprawności. Czyli tak, tutaj mamy uśmiechniętą Polskę, tam mamy ten niedobry reżim Putina. Tam płacą tylko 220 tysięcy złotych, ale za to u nas płacą aż 43, w przypadku sierżanta oczywiście. A jeżeli chodzi o odszkodowanie dla nielegalnego imigranta, który popełnił przestępstwo, który naraził naszych żołnierzy na to, że interweniowali, też mogli ucierpieć, mogli stracić życie. Nas z kolei naraził na to, że wydajemy pieniądze z naszych podatków na to, żeby on nie przeszedł, a on ma w dupie Polaków. Ma w głębokim poważaniu nasze podatki. Mało tego, może starać się o odszkodowanie, bo został zatrzymany, recydywista, przypominam jeszcze, bo on kilka razy by pokonywał tę granicę, już był doświadczony, zaprawiony w boju, że tak powiem, wiedział, jak to robić. Oni go cofali z powrotem na granicę z Białorusią, z powrotem do Białorusi go wypierdzielali, a on cały czas wracał, wracał, wracał. No ale w końcu go capnęli i umieścili w ośrodku dla cudzoziemców na 179 dni i w związku z tym, że ten przestępca został umieszczony w ośrodku, gdzie na łeb mu deszcz nie padał, gdzie było ciepło, gdzie była ciepła woda, ogrzewanie, elektryczność i jeszcze dostał jeść. No to za to dostanie, przynajmniej sąd zarządził 40 tysięcy odszkodowania. Ale w tym momencie też warto się powołać na źródło fakt.pl, który już w lidzie pisze w ten sposób. To może być głośny wyrok. Sąd Okręgowy w Warszawie zasądził na rzecz obywatela Etiopii 40 tysięcy złotych zadośćuczynienia za niesłuszne umieszczenie go w strzeżonych ośrodkach dla cudzoziemców w Polsce na 179 dni. O sprawie poinformowała Helsińska Fundacja Praw Człowieka. Chodzi o mężczyznę, który nielegalnie dostał się do naszego kraju. Klient fundacji, uwaga, ten Etiopczyk, ten nielegalny imigrant, który popełnia przestępstwo, jest klientem Helsińskiej Fundacji Praw Człowieka. To jest bardzo ciekawe. Klient fundacji dostał się do Polski pod koniec roku 2021. Na granicy polsko-białoruskiej kilkukrotnie doświadczył pushbacków, czyli nielegalnego zawrócenia do linii granicy przez polskich mundurowych. Nielegalnego zawrócenia. Ja myślałem, że to jest chyba jakiś lewacki portal, ten fakt. Jak nielegalnie? On nielegalnie przekroczył granicę, a nie, że my go nielegalnie odwieźliśmy. A Niemcy jak nam przywożą tych uchodźców i odstawiają do Polski, to już nie jest nielegalne. To musi być jakiś lewacki portal, <laughs> bo to jest lewacka logika. Niemcy jak nam przywożą nielegalnych imigrantów z powrotem do Polski, to jest okej. A jak my odstawiamy nielegalsów na Białoruś, no to jest nielegalne. Gratuluję. <laughs> Fakt.pl. Ja naprawdę nie wiem, czy to, jakie oni tam mają standardy, ale skoro tak piszą, no to standardy są na wysokim poziomie. Czyli nielegalnego zawrócenia do granicy przez polskich mundurowych. W sprawie mężczyzny interweniował w końcu Europejski Trybunał Praw Człowieka. Wydał on tak zwane tymczasowe środki i zakazał dalszego wypychania mężczyzny na terytorium Białorusi. Dopiero wtedy udało się mu skutecznie złożyć wniosek o udzielenie ochrony międzynarodowej. Następnie został jednak umieszczony w strzeżonym ośrodku dla cudzoziemców. Oczywiście ten Europejski Trybunał Praw Człowieka tak sam z siebie tam nie interweniował. To właśnie Helsińska Fundacja Praw Człowieka poinformowała, ponieważ ten Etiopczyk to jest ich klient. Czyli co? Teraz skoro to jest ich klient, to Helsińska Fundacja Praw Człowieka dostanie z tych odszkodowań też pieniądze. On im zapłaci za to, czy ktoś inny może im płaci? Takie pytania trzeba sobie zadawać. Dlaczego Tusk nie zadaje sobie tych pytań? No to bo nie chce. Bo jemu na rękę jest działalność prorosyjskich organizacji wspierających wojnę hybrydową z Polską. No takie są wnioski. No, innego, skoro Tusk przez ponad rok swoich rządów nie potrafił sobie z tym poradzić, skoro PiS nie potrafił sobie z tym poradzić, no to jaki wniosek może być inny? To taki chyba, że PiS i PO wspiera Putina. No jak inaczej? Skoro pozwalają i pozwalali na to wszystko. Nazwa w ogóle Helsińska Fundacja Praw Człowieka. No to jest oczywiście nazwa myląca, bo to nie jest żadna poważna, bo jak tak się słyszy, że Helsińska Fundacja Praw Człowieka, to wiele osób myśli, że to jest jakaś poważna organizacja No ale nie. Taką fundację to sobie może założyć każdy i nazwać ją dowolnie. Nie jest to poważna organizacja, nie jest to rządowa organizacja, to jest prywatna fundacja. I to jest tylko nazwa. Nazwy często mylą, ale nazwy muszą być takie, żeby zachęcały. Także taką fundację może sobie założyć dowolna osoba i może jej nadać dowolną nazwę. Na przykład taki Powałka, porucznik i chorąży Aleksander Siergiej i nasza koleżanka Agnieszka Dziubczyńska założyli sobie fundację Instytut Wsparcia Polaków. Mi się nazwa podoba. Wielki Instytut. 3 osoby. No. Nie mówię wam tego, żeby sobie strzelić w kolano, tylko chcę być uczciwy. Założyliśmy fundację, również chcemy pomagać. Dzięki naszym zasięgom, dzięki temu, że jesteśmy w jakiś tam sposób medialni. Ja, Olek, Agnieszka działa gdzieś tam, nie jest medialna, no ale nazwa musi być jakaś taka zachęcająca. Oczywiście przy okazji również zachęcam do wsparcia, bo wspieramy nie tylko sprawy mundurowych, ale również sprawy, no tak jak powiedziałem, wszystkich Polaków. Bo sprawy polskie są dla nas najważniejsze. Nie rosyjskie, nie niemieckie, nie amerykańskie, nie ukraińskie. Polskie sprawy są dla nas najważniejsze i dlatego to jest Instytut Wsparcia Polaków. Zachęcam. No ale takie nazwy można sobie oczywiście dać inne, na przykład Centrum Pomocy Dzieciom Poszkodowanym przez Putina. Jak to ładnie brzmi, nie? Jak taka fundacja by była albo stowarzyszenie. Centrum Pomocy. Pomocy dzieciom jeszcze. Poszkodowanym przez tego złego, niedobrego Putina. Albo Światowa Organizacja Praw Człowieka. Też sobie można taką nazwę dać. Być może jest taka nazwa. I sobie pan Zenek z panem Krzysiem pójdą założyć sobie fundację i nazwą ją Światowa Organizacja Praw Człowieka. Jak to pięknie brzmi. Także sprawdzajcie, komu wpłacacie kasę. Jeżeli macie ochotę wesprzeć naszą fundację, to w opisie pod filmem macie wszystkie dane, macie KRS, możecie sobie sprawdzić, że to nie jest żadna ściema. Ale warto sobie sprawdzać pewne fundacje, jak działają, na co wydają pieniądze, ile tych pieniędzy wydają. Dalej, jeżeli chodzi o ten artykuł. Ja w mojej ocenie właśnie ta niby Helsińska Fundacja Praw Człowieka, w mojej ocenie jest to organizacja prorosyjska, ponieważ jawnie wspiera i ich klientem jest przestępca. I jawnie wspiera przestępca, który został wysłany przez Putina, przez Białoruś. I oni jawnie go wspierają, czyli co wspierają Rosję. No tak można wywnioskować. Wspierają Rosję w wojnie hybrydowej.
No. Nielegalne zawrócenia, kurde, nie? Piszą o nielegalnych zawróceniach, to z tego to nie mogę, nie? Nielegalnie przekroczył granicę, zamiast nielegalnie przekroczył granicę, a nie nielegalne zawrócenia. Dobra, ale co w tej kwestii robi rząd? Rękami Donalda Tuska oczywiście, to też warto sobie przypomnieć, naświetlić, a nie tylko rząd Tuska, jeszcze raz mówię, PiS to jest to samo bagno, nie? To nie ma znaczenia, czy rządzi PiS, czy Donald, to jest, oni są z jednej gliny ulepieni. To są ci sami ludzie. Tak samo kłamliwi, tak samo bezwzględni i tak samo działający na niekorzyść Polski. A dlaczego? Ponieważ no, skoro takie organizacje, które wspierają, które dają pomoc prawną tym nielegalnym imigrantom i sprawiają, że polskie sądy im wypłacają odszkodowania, no to Donald Tusk nic nie robi w tej kwestii. Tyle czasu minęło, a takie organizacje prorosyjskie nadal działają. Pomagające nielegalnym imigrantom, pomagające przestępcom. Dalej, prawo nie zostało zmienione. Prawo pozwala na to, żeby taki przestępca dostał odszkodowanie. To czyja to jest wina, że prawo nie zostało zmienione? No to co oni robią? Miesięcznicę smoleńską obchodzą jedni z drugimi, jedni się tłuką na drugich, ci przyjdą, a kwiaty składamy, a ci zabieramy te kwiaty i ganiają się po tym placu Piłsudskiego jak banda oszołomów. No to nie, no to by trzeba było chyba zająć się pewnymi sprawami, żeby nie było w Polsce takich patologii. No ale co oczekiwać? Skoro to jest państwo Kaczyńskiego i Tuska, no to znaczy, że to jest państwo z dykty i kartonu. Nie możemy zbyt wiele oczekiwać od takich ludzi, którzy się ganiają po placu Piłsudskiego. No co można oczekiwać od takich ludzi? Nie za dużo. Ale oczywiście dalej na granicy też działają przemytnicy, którzy pomagają tym nielegalnym imigrantom przedostać się dalej do Niemiec. Później z Niemiec nam przywożą z powrotem do Polski. To jest kabaret. Donald Tusk oczywiście na to pozwala. Rok czasu rządzi i tu się nic nie zmieniło. To cały czas funkcjonuje tak samo. Kary dla przemytników są symboliczne. Nie odstraszają. Skoro nie odstraszają, to znaczy, że robią to dalej. To cały czas funkcjonuje. Ten proceder. Dalej, żołnierze nadal nie mają narzędzi do skutecznej obrony granicy. Nadal. Co z tego, że mają narzędzie w postaci karabinka, skoro nie mogą tego karabinka użyć? I to się nie zmieniło. Tak było za PiSu i tak jest za PO. Mimo że tam wprowadzili jakąś ustawę, tralalala, coś tam, jaka to, gdzieś sobie zapisałem tą ustawę, czy nie?
Nie, chyba nie. Dobra, bez znaczenia jaka to ustawa, ale tą wprowadzili, że niby tam żołnierze mogą więcej, ale nie. Żołnierz jak strzeli, musi wypełnić nawet strzał ostrzegawczy. Tona kwitów, że wystrzelił. Dlaczego? Do kogo? Ilu ich było? Gdzie to było? Koordynaty, mapa, załączniki. I jeszcze odpowiednia czcionka, odpowiedni przecinek, bo jak źle napiszesz taki melduneczek, to oczywiście ci wypierdzielą, musisz jeszcze raz pisać. No, taka przy okazji wojskowa dygresja o wojskowych patologiach. Dalej, płot jest oczywiście nadal nieskuteczny. Przechodzą grupami. Żołnierze nie są w stanie, jeżeli na przykład 20 grup przechodzi, no to nie są w stanie za 20 grupami nadal biec. Wszystkich nie są w stanie zatrzymać. Zatrzymają dwie grupy, albo z każdej grupy maksymalnie po dwie osoby, reszta idzie dalej. Płot jest nieskuteczny. I nikt nic z tym nie robi. A jedno wystarczyłoby zrobić. Dać żołnierzom narzędzia. Nie dali narzędzi. Żołnierz nadal się boi strzelić. Bo jak strzeli, no to jakie będą konsekwencje? No, postępowanie dyscyplinarne, sąd i może być nawet zwolniony ze służby. Oczywiście zmiana jest taka, że dadzą mu obrońcę. Super. Myślę, że żołnierze są bardzo pocieszeni w tej kwestii. Dalej. Rząd Tuska pozwala na przyznawanie gigantycznych odszkodowań. Nie zmienili tego prawa. To jest mało, to jest kpina w ogóle, 40 tysięcy odszkodowania. Dalej. Poprzez takie działania zachęca, bo to jest tak, nielegalni się teraz dowiedzieli, zamiast się dowiedzieć. Ci imigranci, inżynierowie, lekarze, jeżeli by się dowiedzieli, że po przekroczeniu granicy żołnierz ma obowiązek bronić swojego kraju, to by tej granicy nie przekraczali. A teraz dostają sygnał, słuchajcie, jak tam przekroczymy tą granicę, to jeszcze każdy z nas dostanie 4 dychy odszkodowania od państwa polskiego. To zachęca. Strzały zniechęcają. Kasa zachęca. Tak to działa. Dlaczego Tusk tego nie rozumie? Bo nie chce tego rozumieć. On sobie zdaje sprawę z tego. To są jego celowe działania, tak jak samo jak były to celowe działania Morawieckiego i Kaczyńskiego. I oni cały czas realizują ten plan, żeby oni jednak wchodzili, żeby dostawali pieniądze. Chcą u nas, żeby tak było tak jak w Niemczech.
Także kwestią czasu jest tylko to, że będą kolejne odszkodowania. I pytanie, no jeszcze raz stawiam pytanie, dlaczego służby nie przyjrzą się tym organizacjom, które wspierają tych nielegalnych imigrantów? Bo Tusk tego nie chce. Prosta odpowiedź. Jakby chciał to zatrzymać, jakby chciał zatrzymać organizację, jakby chciał zatrzymać przemytników, to by to zrobił. Nie zrobił tego. A jeżeli chodzi o kolejne odszkodowania, no to tutaj mamy artykuł Wprost. Dwa zdania dosłownie. Przed sądem w Białymstoku toczy się pierwszy proces o zadośćuczynienie za wyrzucenie migrantów na Białoruś. Trzech Afgańczyków ubiega się w sumie o 240 tysięcy złotych od państwa polskiego za bezprawny pushback. My to powinniśmy od nich żądać odszkodowania za to, że bezprawnie przekroczyli granicę. No ale to jest uśmiechnięta Polska Donalda Tuska. Takich spraw może być znacznie więcej, prognozuje w rozmowie z Wprost adwokat Małgorzata Jaźwińska ze Stowarzyszenia Interwencji Prawnej, która reprezentuje cudzoziemców. Kolejne stowarzyszenie, kolejna organizacja, która w mojej ocenie jest organizacją prorosyjską, która działa, która wspiera wojnę hybrydową z Polską. Organizacja, która reprezentuje cudzoziemców. Wiecie, co oni mają na stronie? Zaraz wam powiem, co mają na stronie. Gdzie są służby? Gdzie są służby? Jak jest napisane na portalu wprost.pl, że adwokat Małgorzata Jaźwińska ze Stowarzyszenia Interwencji Prawnej, która reprezentuje cudzoziemców. Wchodzimy na ich stronę. Wchodzimy na ich stronę i tam jest napisane tak. Wesprzyj nas finansowo. Walcz z nami o przestrzeganie praw człowieka. No, godnie, jak to pięknie brzmi. Troszkę mniejszym druczkiem, żeby osoby przybywające do Polski mogły czuć się tu jak w domu. Dalej czytamy. Zachęcamy do darowizn cyklicznych, bo nawet najmniejsze regularne wsparcie pomoże nam skutecznie realizować długofalowe działania i wspierać osoby z doświadczeniem migracji i uchodźstwa. I jeszcze możecie przekazać 1,5% ze swojego podatku na tą organizację. Fajnie. Ja bym, wiecie co, w pierwszej kolejności to ja bym sprawdził, kto tam dokonuje tych wpłat. Bo ci cudzoziemcy, nie stać ich na pomoc prawną. Skąd? Przecież oni nie płacą za tą pomoc prawną. No ktoś ich reprezentuje.
I reprezentują ich m.in. Helsińska Fundacja Praw Człowieka, takie jakieś fundacja, która została założona, nic poważnego. Po prostu nazwa. Tutaj też jest nazwa. To, że to jest Stowarzyszenie Interwencji Prawnej, też ładna nazwa, nie? A to jest tylko nazwa. Pod tym mogą kryć się dwie osoby. Dziękuję, do widzenia. Wielkie mi stowarzyszenie. I wspierają. Kto dokonuje wpłat? Gdzie są służby? Być może wpłaty idą z kont rosyjskich i białoruskich. Można się zastanawiać. No nic. Napiszcie mi, jakie jest wasze zdanie na ten temat. To jest ciekawe. Kto ich wspiera? Kto za nich płaci? Kto im płaci? Tusk tego nie chce się dowiedzieć. Nic ich nie sprawdzi, nikt ich nie sprawdził. Służby śpią, dostają odszkodowania. Tych odszkodowań będzie więcej, a żołnierze, którzy siedzą na granicy, to jeżeli zostaną przez bandytów zabici, dostaną 36 tysięcy złotych, a nielegalsi dostaną zdecydowanie więcej, są zachęceni. Welcome to! Tusk was wita z otwartymi rękami. W Polsce się płaci za to, że jesteś przestępcą. No taki jest przekaz Donalda. Nie ma co dalej się wkurzać. Dajcie kciuk w górę i komentarz, żeby nakarmić algorytmy, subskrypcja, udostępnienie. Jeżeli ktoś ma ochotę wesprzeć rozwój kanału, to w opisie pod filmem macie różne opcje wsparcia. Również macie konto Instytutu Wsparcia Polaków. Także zachęcam. My jesteśmy transparentni, jacy jesteśmy, widzicie. Zapraszam również do subskrypcji kanału Chorążego Aleksandra Siergieja. Wszystkim wspierającym, oczywiście oglądającym serdecznie dziękuję, a na dzień dzisiejszy to wszystko. Dzięki, cześć i czołem.